Dzień dobry, dzień dobry. Czwartek, 7 grudnia. Jestem na lotnisku w Krakowie, ale nigdzie nie lecę tym razem. Czekam na kogoś, kto ma przylecieć z Shannon, z Irlandii, coś mi przywieźć. Także tak, zostajemy w Polsce. Ale na lotnisko chętnie się zajrzę. Ja już wróciłem z lotniska, wszystko w porządku, odebrałem, co miałem do odebrania. Dwie sympatyczne Irlandki przyleciały sobie tutaj na urlop i mają fajną zimę. Coś, czego w Korku czy w Irlandii w ogóle nie mają. Wracamy z przedszkola z Patryczkiem i też był Mikołaj. Też tutaj jakąś paczkę Patryczek dostał. To już jego trzeci Mikołaj, albo czwarty nawet. Zależy, jak liczyć w tym miesiącu. Dobrze, jedziemy, tak? Dobrze. Agnieszka właśnie wróciła. Tutaj rozpakowuje ten prezent, który Patryś dostał z przedszkola.
O, mikrofon taki akurat ma.
No, tylko niebieski.
Jakąś książeczkę magiczną.
Magic Water, pewnie też taką ścieralną albo coś, nie?
Tak. O, malowanka doklejanka o świętym Mikołaju.
Super os.
I taka do zdrapywania też książeczka.
No, fajnie, fajnie.
No. Smaruj klej. No.
A tutaj wieczorową porą Patryczek razem z Agnieszką coś robią.
Smaruj.
Co wy to robicie?
Bombkę świąteczną na kiermasz. No, masz na paluszku. Tu, klej.